Wsiadłeś do samochodu? I co tam jest? Zamykasz drzwi. Jedziemy? No tak. Pi, pi, pi. Brawo! Uwaga. Jedziemy do taty. <laughs> Te koła są źle przykręcone. Patrz, jak on jedzie.
Słucham?
Te koła są źle przykręcone. One się nie kręcą.
No to nie wiem.
Brawo.
Poprawię może nie teraz, nie?
<laughs> Brawo! Patrz, jak kręci kierownicą. <laughs> Tu Sodoma i Gomora. Kaiser rozwalił wszystko. A teraz się nauczył. Wow! Fajny? Jaki kierowca! <laughs> Wow! Pip, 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 pip. Zrób pip, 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 pip. No. Halo, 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 proszę pana, halo, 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 proszę pana, halo, proszę się zatrzymać, proszę się zatrzymać, proszę się zatrzymać. <laughs> A, proszę się zatrzymać, proszę się zatrzymać. Halo, halo. Kto tędy przejeżdża?
Drzwi, drzwi się otworzyły.
Zamykać drzwi, żeby mi nie wypadł pasażer drogocenny. <laughs>
Pojeździ troszkę, lepszy tutaj, dobrze?
No.